Cedro Czesława.
Szybko jeżdżą tutaj bardzo?
Bardzo szybko. Nawet na zakręcie jest bardzo trudne, że wjeżdżają aż prawie na płot. Tak strasznie autobusy różne, i duże, i małe, nie wiedzą, jak skręcać i wrzucają się na płoty, siatki rozwalają i wszystko. Płoty.
Czyli tutaj często dochodzi do wypadków.
Bardzo często. U mnie było 3 razy na rogu. 3 razy.
Widzieliśmy kontrolkę, panie kierowco, taką czerwoną lampkę fotoradaru. Ruch drogowy się kłaniam, zaraz zatrzymuję. No to
Ile kierowca przekroczył prędkość?
Ten kierowca przekroczył akurat o 30 km na godzinę, jechał 70 na dozwolonej 40.
I jaki mandat mu grozi?
Taryfikator przewiduje za to wykroczenie od 100 do 200 zł i 4 punkty karne.
A jak pan przyznaje?
Przyznaję 100 zł i zostanie zatrzymany dowód rejestracyjny, gdyż pojazd nie został poddany badaniu technicznemu w wyznaczonym terminie.